Wie pan, moim zdaniem może być nie za późno, ponieważ to, co się wydarzyło, to są, ja bym powiedział o dwóch rzeczach. Ja się całkowicie zgadzam z co pan powiedział oczywiście, ale bym dodał do tego jeszcze parę rzeczy. Po pierwsze tak, mamy do czynienia z koalicją, na którą zagłosowało, prawda, no, ogromna część polskiego społeczeństwa, polskich obywateli. W dodatku obywateli, którzy właściwie stworzyli taki ruch obywatelski, żeby pójść na te wybory, wspomagali siebie nawzajem, namawiali innych.
No ja tu bym tylko dodał, jeżeli mogę, to jest niesamowite, bo sobie próbuję wyobrazić, jakby PiS zorganizował tylu ludzi marszami. No marsze PiSu zawsze wychodziły kiepsko, ale gdyby jednak się udało, no to PiS by trzymał to rękami, nogami i zębami, żeby tych ludzi ciągle mieć i angażować.
A no właśnie, i co się stało?
Tusk, a Tusk, Tusk i ogólnie Koalicja Obywatelska tak duży zapał w niecałe pół kadencji zmarnowała.
Wypięła się na społeczeństwo obywatelskie, tak bym to po prostu powiedział. Co prawda, powtarzam, Donald Tusk przez pierwsze kilka miesięcy powtarzał, co najmniej 2 razy w miesiącu, albo i 3, że zawdzięczamy to obywatelom, że musimy wziąć pod uwagę głos obywateli, że obywatele to odegrali zasadniczą rolę, że musimy ich słuchać, musimy z nimi rozmawiać. I co? No i nic.